Witam w kolejnym odcinku serii Mitologia Słowiańska. Dzisiaj Bożątka. Bożątka. Domownik, zwane też ubożętami, były demonami domowego ładu. Domownik zamieszkiwał za piecem. Gospodarz lub gospodyni pozostawiali mu tam posiłek, żeby zjednać go sobie, za co on odwdzięczał się, opiekując się domem i dobytkiem swojego gospodarza. Dbał o zwierzęta, tak zwany inwentarz, o narzędzia, o pola. Wierzono, że w nocy domownik wychodzi za pieca i chodzi po domu. Słychać było to na przykład poprzez stukanie na strychu, jakieś tupotanie. Jednak gdy zapomniano o domowniku, nie nakarmiono go lub w jakiś sposób zakłócono jego spokój mieszkania za piecem, na przykład poprzez za częste sprzątanie w tym miejscu, jakieś ruszanie, denerwowanie go, niegodne zachowanie się w domu, kłótnie. Wtedy to domownik pokazywał wszystkim to, że został w jakiś sposób zdenerwowany, tłukąc talerze, strasząc w nocy mieszkańców chaty jakimiś jeszcze głośniejszymi odgłosami świadczącymi o tym, że on jest, lub na przykład stłukł w nocy talerz, tak co powodowało obudzenie wszystkich mieszkańców chaty i strach. Wygląd domownika. Opisywano go jako małego starca z długą siwą brodą i długimi siwymi włosami. Domownik mógł też przybierać postać koguta, kota lub węża. Towarzyszką domownika była domowicha lub też kikimora. Gdy zmieniano dom na nowy, zabierano domownika ze sobą, żeby w nowym miejscu otaczał swoją opieką gospodarstwo. Robiono to poprzez na przykład położenie kromki chleba, w której domownik miał się zagnieździć i wtedy wraz z tą kromką chleba zabierano domownika. I to koniec dzisiejszego odcinka. Zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.